Siemanko, ziomeczki, z tej strony Kuba, to jest mój dziewiąty film na moim kanale. Jestem chory, się rozchorowałem. Dzisiaj sobie zagrałem pary, spróbujemy wygrać pary z jakimś typkiem. No i była nowa aktualizacja i zobaczycie, co to będzie, jeżeli nie widzieliście tej nowej aktualizacji. Powróciły dawne miejscówki, tak można powiedzieć. Jedna powróciła, jedna tak pół na pół bym powiedział. Jestem trochę chory, to mówiłem już to. Mam katar. Ale film sobie nagram z wa- dla was. No i sobie zaczniemy tą gierkę. Ale pamiętajcie też o subskrypcji na moim kanale i lajkujcie wszystkie moje inne filmy. I też, wam tam, też was tam zapraszam. To i sobie ciekawe, jakiego typa trafimy. Od razu go wyciszymy. No i zobaczymy. Teraz sobie wczytywanie, na wczytywanie poczekamy. Oby na, nasz typ był y, ten, ogarnięty trochę. Trzeba go wyciszyć od razu, żeby później mi nie przeszkadzał. To weźmiemy sobie tak. Jeśli ktoś nie wie, jak się wycisza, to wchodzi się w ustawienia, w dźwięk i głośność czatu głosowego i ściszamy na maksa, żeby nam nie przeszkadzało. O Jezu, to ściszyłem źle, ale dobra, trochę sobie podgłośnie, żeby słyszał i zastosuj, no i jest dobrze. I mamy typa, chce lecieć na wykrzywione miasteczko i zobaczcie tą mapę, jest, zwrócił lepki lasek i takie mokre odpoczynku. To jest trochę denerwujące dla mnie. Jak sami widzicie na mapie, co wróciło i mokre moczary odpoczynku i lepki lasek. No i to trochę szkoda, że wróciły te, powinno to być całe już zrobione, ale miejscówki z moczarów wróciły również. Więc ciekawe, jak to będzie z tymi moczarami, czy one wrócą całe, czy zostaną tak pół na pół, że na przykład pół będzie mokrych moczarów, a pół będzie na przykład oazy. Dla mnie by było fajnie, kiedy wróciła, wróciły mokre moczary, bo nawet były fajn, fajna była miejscówka i też by się, byście mieli więcej filmów na kanale. Wtedy byście, wtedy byście mieli w sumie wy. I ja bym musiał pracować dużo nad tym. O nie, zapomniałem, że niszczyć nie można. Zawsze się mylę tutaj. Nie wiem, gdzie polecieć. Coś tu jest. Stój. E. E. Stój tu. O nie, no nie, nie. Ze snajperki zagramy sobie dzisiaj dwa, może trzy mecze. Ja cię. Nie, pomóż mi. No nie, on tu jest już. To jest ten? No nie, może nas, nas, nas uleczy, ale nie sądzę.
Żeby nas uleczył. Ale możemy może nawet poczekać. Halo gościu, ulecz nas. Ulecz mnie znaczy, nie nas. Tylko mnie. Dawaj, nie, dawaj go. Zabij go. Weź mnie ulecz, no. Chodź tu. O, tu jest, uwaga! Pomóż mi, chłopie, pomóż. Ale też czuję, że sobie nie damy rady z nim. Jak tak ten, jak tak gra, to się nie da nawet chyba grać. Uważaj! Tu jest. Dawaj go. Uciekaj, nie uciekaj, tylko się z nim... Nie, sześć, cztery, trzy, dwa, ja. Przegraliśmy. A nie! Może chyba wziąć moją kartę. No może wziąć moją kartę. pięć H P mu w ogóle zostało, ale naszej karty chyba nie weźmie, tak widzicie. Ale poczekamy do sześćdziesięciu pięciu sekund i zobaczymy, czy nam weźmie tą kartę naszą. Ale oby nas wziął. sześćdziesiąt pięć, no. Poczekamy sobie. Oby naszą kartę wziął, bo tak to będzie y, trochę najgorzej, żeby naszą, naszej karty nie wziął, bo wtedy... O nie, już minęło, ale może weźmie? Weźmie? Wziął, ale tak i tak się nie opłaca, więc następna runda będzie teraz. Będzie teraz do, do, do zrobienia, nie? Oby to, to było w ogóle jakieś dziwne, że... Bo tam zawsze dużo osób lata w ogóle. Ale jeżeli chcecie więcej filmów z pary, to zostawiajcie łapki w górę. No i lecimy sobie dalej. Oby, ale w ogóle tutaj jest fajny skin, mi się on podoba. Taki o, on nawet jest fajny. I też mi się podoba ten skin. Flaming Królewski. Może go zakupię. Mogę kupić jako go podarunek, ale nie chcę kupić, ale o to mi się bardzo ten kilof podoba. Jeżeli mi ten chcecie odcinek jakiś, żeby se, będę też z ratowania nagrywał, bo będę se, kupię sobie ratowanie i będzie, będziemy sobie razem grać. Jeżeli będziecie chcieli, nie? Yy, no i tylko wystarczy wpisać w komentarzu swój nick do Fortnite'a i będziemy sobie razem grać. To ja was dodam i będziemy mogli razem grać, ale tak to na razie pary. Może będzie za tydzień film z ratowania, może być jutro, pojutrze, zobaczymy. No i lecimy sobie z tą rundką. Jakiego mamy w ogóle typka? Mamy takiego z karnetu. Ja mam lamę już. Jak sami widzicie nawet. Ten skin też mi się bardzo podoba. Ten, o nie ten, tylko ten czerwony. On jest taki fajny, mi się, nie wiem czemu on mi się podoba, ale jakoś mi się podoba.
Na pewno będzie z ratowania film, to akurat na pewno będzie. Teraz z nim no naprawdę na mokre. Teraz wam pokażę tą miejscówkę, a następny... W sumie nie ma opłaca się tu lecieć tak i tak. Ale ja se tu polecę. A tamtą miejscówkę... Dokładnie tam, czy nie? Nie, tutaj nie. Nie będzie polecieć z nim. Ale tutaj się nie opłaca. Ja se polecę gdzieś indziej. Chyba tam se polecę. Ja se polecę na tamtą miejscówkę. Bo się nie opłaca tu lecieć, bo ja tam nie chcę lecieć. Bo tam będzie zbytnio dużo osób. W sumie tutaj mogę polecieć. A nie, tam też będzie dużo osób. Co polecę może na te domki, bo tam tak i tak nie dolecę. Jak zginie, to zginie. Sam chciał polecieć. No to, to już nie mój problem. Wezmę sobie emeczkę, granaty. No, wiedziałem, że zginie, bo tam dużo osób poleciało. Ale ja tam nie polecę, bo nie potrzebuję. I se szybko kempika później wpiję. O, tam jest sok siorbik, pięknie, ładnie. O Jezus, ja to naprawdę... Tu mam sok siorbika, tu mam pistolet maszynowy. Na razie wszystko dobrze. Dobra. Nie wiem, jakby, co mam wypić pierwsze. Co wypiję obydwa jakoś w tym samym czasie. Najpierw to. O, ładnie poszedł. A teraz to. I się szybko ustawia itemki, ładnie. Żeby dało się jakoś grać. O, i L K M A, nie granaty, tylko L K M A tutaj sobie wezmę. O ja, do strefy będzie trzeba iść. Tylko jeszcze sobie zlutuję dół, bo tam albo dobra, można iść. Nie jest dobrze. Wrócił pistolet maszynowy. Jeżeli nie widzieliście, to z-, z-, może będzie jeszcze, jeśli to tak dobrze się runda potoczy, to będzie z tego osobny film. A jeżeli, jeżeli chcecie jeszcze te inne challenge, bo to nie jest challenge, ale jeżeli chcecie jakieś jeszcze inne challenge, to oczywiście pamiętajcie, żeby łapki w górę stawiać, bo to z tego się liczy, czy będziemy nagrywać, czy nie. Takie rzeczy. Długo filmu w ogóle na moim kanale by-, nie było, bo się rok szkolny za-, zaczął i było trzeba się uczyć i, i tak dalej. I dlatego tyle nie było, yy, ten. No po prostu tak ten się potoczyło to wszystko, że po prostu nie nagrywałem, bo tak jak już się zaczął rok szkolny i musiałem się uczyć. No i dobrze, na razie nam, nam idzie. Jest w ogóle mi się wydaje, że tego nie wygramy, bo jak jest gościu, to chociaż nas uleczy, może uleczyć, nie? No i to jest akurat fajne, fajne, fajnie, że, no, że tak jest, ale nasz umarł niestety. Kewika sobie weźmiemy, w razie czego, gdyby nas ktoś postrzeliwał, no postrzeli po prostu, nie? Yy, no i na razie jest wszystko dobrze, jak widzicie.
Ten troszeczkę drewienka pozbieram. W ogóle trochę się cieszę, że le-, lepki lasek wrócił, a trochę nie, bo tam jak się na przykład strzelasz, to tam jakby taniec ci się włącza. Ale to też pokażę wam może na tym filmie. Zobaczymy, jak ta się rundka potoczy. Ja cię kręcę. Najgorzej. Szybko sobie weźmiemy. Na słonę pójdziemy. No i zobaczymy, jak to będzie. Dobra, do tego domku pójdziemy. Tak i tak, tak i tak już widzę, że tutaj nie damy rady sobie. Jest ten. Jest po prostu tutaj jakby nie jestem z kimś, to tak jakoś dziwnie. Dobra. Szybko sobie zlutowałem tą miejscówkę na dole. <clears throat> Znaczy po itemy sobie poniszczyłem, a nie lutowałem. O, coś tutaj jest, trapa nie ma, nie ma. No i tak i tak bym ten... O Jezus, ja to naprawdę... Strzelają się. Okej. Szybko wskoczę na te schodki i wyjdę. Tam, tam się strzelają. Z L K M-a wezmę. Może trafię. Ale nie trafiłem. Idziemy, może kogoś zabijemy, ale coś nie, coś nie sądzę, żebyśmy kogoś zabili. Jak tam są chyba dwie drużyny, a ja jestem sam. To coś nie sądzę, żeby ten, tutaj ten, żebyśmy kogoś zabili. Tutaj ktoś jest. Czekajmy sobie na niego. On nam się zabudował, jak widzę nawet. O Jezu! No nie, no. O, teraz mecz ten. Po, polecimy sobie na lepki las, to jest ostatni też mecz. No i ciekawe, jak to się potoczy, nie? No i jeśli ten mecz, albo nie na lepki. Na lepki będzie to inny odcinek, już nawet wiem jaki, ale wam nie powiem. No i zaraz sobie polecimy, żeby spróbować wy... Albo teraz sobie zagramy solo. Solo sobie zagramy. Zobaczymy jak solo. To będzie takie pary, solo, coś takiego. Solo mi trochę lepiej idzie. Ale też nie oszukujmy się, że tam jest ten. To są tacy słabi ludzie, że naprawdę. No. Po- polecam wam te pakiety kupować. No. Tutaj mamy taki dobry pakiet doszedł, ale tutaj chyba fałdolców się nie dostaje.
Jest. A gdzieś, dobra, jakieś, trochę jakieś dziwne. I oczywiście, jeżeli byście woleli sobie kupić na przykład fałdolce, byście chcieli kupić, to bym ba-, bardzo wam radzę, żebyście sobie kupili yy, ratowanie świata, bo wtedy o wiele, o wiele lepiej będziecie, po prostu kupicie za takie same pieniądze pięć i dwieście, pięć tysięcy dwieście fałdolców, ale ku-, możecie kupić sobie ratowanie świata za dwie, za sto dwadzieścia pięć złotych ono kosztuje. A jeśli, jeżeli będzie przecena, to też możecie sobie kupić. Dobra, to jesteśmy sobie na solo. Ciekawe, jak solo nam pójdzie. Polecimy sobie może na tutaj na tą bazę, bo tutaj ja zawsze latam na końcu, na końcu, żeby ten, było można wygrać, nie? Na przykład. Podziękuję sobie kierowcy busa. Ale tak jak wam mówiłem, tutaj jak się kukucnie, to wiecie, co się dzieje? Jak się ukucnie, to ten. To się zamieniasz w jakiś przedmiot losowy. I to jest trochę takie denerwujące. Muszę się trochę potuczyć i sobie zagramy też. Będzie tak, będziemy sobie latać albo na lepki, albo na moczary. To będzie taki odcinek. Jednak wam zdradziłem, bo co będę ukrywał. Dobra, no to oby ta runda się dobrze potoczyła. Jeśli się dobrze potoczy, to nawet będzie dobrze. No, nie mogę jakby, jakby nie ten, jeżeli w ogóle się in, ten, w ogóle jakby się teraz nie interesuje zadaniami, tylko grą se się interesuje, bo po prostu gra to jest, se gram po prostu w Fortnite'a. No co można robić? Zadania się też robi. Wezmę sobie, wypiję zaraz soksiorba. Zobaczę, co sobie traf-, trafię. O ja, tutaj nic nie ma. O Jezus. Tak, nic nie ma, no. Jest taka tajna miejscówka tutaj. Wiecie jaka? Tutaj wystarczy wejść i zobaczycie. Jeżeli ktoś nie wiedział oczywiście. Jeżeli ktoś wiedział, to, to ten. To naprawdę... Ja się dopiero dowiedziałem jakiś miesiąc temu, coś takiego. Dowiedziałem się wtedy, jak jakiś ten, tutaj nic nie ma, nie ma. O Jezu, słaby lód nawet mamy. Blisko strefa, to idziemy sobie jeszcze ten pomidorowy tak jakby sprawdzić. Tu są jakieś bandaże i tak dalej. Tutaj sobie szybko pójdę. Jak zobaczymy jakieś osóbki, nie? To yy, ten. To po prostu wypijemy ten soksior. Oczywiście gram na PlayStation. O, wiedziałem, że ktoś tam będzie. Dlatego poszedłem tam. Wypijemy sobie soksiorbika. I szybko tam podejdziemy do niego. I jak myślicie, go zabijemy czy nie? Obyśmy go zabili. Po cichutku pójdziemy.
Żeby nas nie usłyszał. Poczekamy na niego. Zabiliśmy go. Jednak był dobry pomysł z tym kewlarem, żeby go wypić. Ale miał takie podobne rzeczy do moich. Wypiję sobie jeszcze tego kewika tutaj jednego. Bo widzi-, widziałem, że z niego wypadło. No, no i mówiłem, żeby pójść na pomidorowy i ktoś tu będzie. To jest taki jakby pomidorowy, ale wolę... Kto wolał ten stary pomidorowy, to piszcie na tym w komentarzach, tak? Czyli, że woli, wolicie ten, ten stary, a nie, to znaczy, że tego nie lubicie. A nie, na odwrót, sorry, na odwrót, że tak, to czyli, że tego lubicie, a nie, że, że tego nie lubicie. Ja oczywiście wolę tamten, bo tamten jakoś ładniej wyglądał w ogóle i tak dalej. Więcej lutu, po pierwsze. No i po prostu mi się bardziej podobał, no. Ten to jest taki jakby taki bardziej hallo-, halloweenowy. Wybuduję sobie schodki. No i tutaj szybko sobie wezmę. O, bandaże sobie z-, zrobię, ale to zara. W ogóle jakichś dobrych itemów nie mam, ale da się grać. To jest najważniejsze, że da się grać. Zaraz te, te, te zrobimy, te bandaże. Tylko że musimy jakby... Tam jest skrzynka, to sobie wejdziemy po schodkach, nie? O Jezus. Co ja robię w ogóle? Coś tu jest? Nie ma, jednak nie ma skrzyneczki. Ja się teraz uleczę. Tam se, się będę rozgl-, A, to już, tak? Dobra, to idziemy sobie na leniwą lagunkę. Ale w sumie ta dżungla to nawet była fajna, tylko że wolałem tamtą mapę. Jakoś tak pierwszy, drugi, trzeci, czwarty sezon, piąty, szósty, do szóstego była najlepsza. Naj-, najlepsza mapa była do szóstego moim zdaniem. Teraz trochę... Znowu ktoś tu jest? Co to jest? A, ktoś tu jest. Nie, on ma shotguna. Nie, drugi. O, ale no, dobra rundka, ale jeżeli film wam się spodobał, to pamiętajcie o subskrypcji na moim kanale i łapek w górę. No i do następnego filmu. No i cześć.